Nie, donate'ów jeszcze... Donate'y będą ustawione, jak będzie nowy plecak, będzie to super działało na 100%. Wtedy włączę donate'y, wtedy to już w ogóle będzie balet na streamach.
Masz drugą łyżkę, to jedz.
Więc kochani, pierw poczekajmy na nowy sprzęt. Wtedy będę starał się donate'y wam ustawić, ok? Espresso się sączy. Ja wszystko zeruję. <laughs> Czy to woda, czy espresso? Trzeba wyjebać to na raz.
O Jezu, wylałam.
Kurwa! <laughs> Jest to takie gorące.
Uważaj.
Łaź poszła. Zapomniałem, że jestem w domu. Dam uważaj na koszulkę. Ale się... Ja pierdolę.
Musisz dmuchać.
No tu nie ma nikogo, sami siedzimy. Daj, jesteś niemożliwe. <laughs> Nie mogę ze śmiechu.
Dobre, nie?
No. A głuchy jestem, muszę ci się gadać. No dobre, ty. Takie... To są paszczeciki chyba. Takie...
To są uszka mecha. Z mięsem.
Ale w środku by farsz miał jakiś.
Mięso mają.
O, no. Czuć to. Dziękujemy za smacznego.
Dziękuję za smacznego.
Ja w Hiszpanii piję tak zwane carajillo, czyli espresso z whisky. Wow.
O kurde.
Gorące jest.
Do winy to jest zawsze okoliczność łagodząca. Blanka potrafiła. Przyznaje, że jest guilty, czyli winna. I dzięki temu dobrze bawi się z nami razem w Party Z w Radiu Z. Dobry wieczór, 20:20 na zegarach. Myślimy życzenie się spełni.
Dana, za ile pijesz, bo czekam na ciebie.
Razem z Aleksem, razem z Agnes,
Kornelka.
Panie instruktorze, zachowuj się, bo jesteś przy kursantce.
razem też z artystami, którzy będą z nami dziś wieczorem, jak Moranka,
Alfa jest napisała.
W aucie to nie jest moja ten kursantka, tylko moja...
Małpa i Michał. No i kolejny wami, bo to wy jesteście
<laughs> Czekaj, jak to ubrać słowo. Kochanka moja. W aucie to jest moja kursantka tylko.
Sponsorem programu był producent robotów koszących ze sztuczną inteligencją.
Piję, piję.
A nie bał się z tym... Co? Twoją kochanką?
To niby się dopiero dzisiaj poznaliśmy. Pierwszy kurs, a poza autem jesteś moją kochanką.
Aha.
Już się poderwałem. Poleciałaś na mój urok, hajs. <laughs> Niby, że jestem, wiesz, najbardziej znanym konstruktorem w Polsce. Zaliczam wszystkie kursy, te kursantki. <laughs> Konkubina, no. Nie, my się parodiujemy trochę.
Ktoś sobie wymyślił scenariusz, ty.
Parodiujemy. Parodiujemy sobie.
Scenariusz Daniel wymyśla.
Co on gada? Scenariusz, o. To jest taka parodia, że jestem niby instruktorem jazdy. Ona, wiecie, uczy się jeździć, ja ją uczę. A teraz jesteśmy na obiecie. Ona oczywiście stawia. O kurwa.
O Jezu. Ta pierwszy raz działa tak długo, nie?
No.
W karczmie.
No.
Mogę? Dobra, dobra, wam powiem, nie?
Dobra.
Kornelka, pozdrów go. Dzisiaj będziemy wracać, to zajadę do jakiejś żaby po jakieś pół litra. Czegoś, nie wiem, albo zobaczymy. Justyna, to zgłoś tam ten kanał i nie oglądaj, oglądaj nas. Nie promujcie go, nie piszcie o tym człowieku. Zaraz, że było w kursantki, będą pisać do ciebie naprawdę lekcje. O, Jezus. Puścisz mnie?
Zgłupiałeś?
Nie. Żaneta 00, pozdrawiam. Słuchajcie, zapraszam wszystkich na platformę Kick Daniel Magical. Do 23 osoba z czatu za darmo może wygrać słuchawki oryginalne JBL-a. Nie wystarczy, nie chcemy za dużo zamawiać.
Okej.
Tak dużo będzie.
Pojadłam. Ty pojadłeś?
No. Ło.
Dla pani?
Dla niego drink.
Dla mnie, dla mnie. Ale blik.
Bardzo. Coleslaw dla pana?
Tak? Dziękuję.
Proszę bardzo. To mogę zabrać?
Tak, dziękuję. Ło, nie wiem co jeść czy pić.
<laughs> Ale
<laughs>
zjadanie.
Zdrówko, pierw alkohol, potem jedzenie. No to jest pani tutaj kelnerka myślała, że facet kieruje? Kobieta może się napić w życiu.
A mycha.
Ja tutaj. No to co? No prawka nie mam.
I dla pani pierogi.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Też masz sobie. No.
Mhm. Podasz mi widelec?
Nie. To nie jest Hugo piszą. Reklamacja?
Smacznego.
Smacznego. Ty, ale to nadmuchane było. Kurwa, bym wiedział, to bym sobie ziemniaki kupił, bym sobie ugotował. Nie no, starczy. Ja pierdzielę, ty. Świnia, dlaczego? Nic nie znaczy, że nie buzi nie mam.
Może to było do mnie tym razem.
Zobaczymy, czy dobrze dosłonione. Pamiętacie Rzym? Jak było fajnie w restauracjach? Ta pamięta Rzym? Tego kelnera jednego, nie? Ten alkohol jaki dobry był.
Ja jem pierogi. Nie,
O kurwa. Teraz bez jaj bardzo gorące. Się oparzyłem znowu, ale w język. Teraz bez jaj.
Chcesz pierożka spróbować?
Chcę pierożka, dziękuję, że zapytałaś, bo bardzo czekałem, aż zapytasz, wiesz?
Nie.
Żeby nie było, że wpierdalam ci z talerza.
Nie. Ja też spróbuję twojego.
Ty, no.
Dobra.
No. Kurde. Daniel, musicie streamować codziennie wieczory bez was. Są do dupy. To magia, no. Dlatego musimy, wiesz, no chcemy mieć swoje coś, nie? Do streamowania w sensie lokum i... Też tak nie mogę się przyzwyczaić. Ja muszę mieć wszystko, wiecie, na biurku. Komputer, jak wiesz, grubo tak, nie? Fotel muszę mieć swój, o. Więc na razie ze streamami tak są w kratkę, ponieważ w tym tygodniu jedziemy już patrzeć działkę budowlaną. Czekam na plecak IRL nowy, żeby wam Europę postreamować. I wtedy zobaczymy. Może na tej działce coś się już będzie działo w maju. Zostaw jej pierożki. Którego? No ja schaba z szefa z kości. No Gusia ogólnie tutaj tak. Nie przyjechałem tutaj streamować. Przyjechaliśmy na majówkę i mieliśmy jechać w Czechy, ale sprzęt się zepsuł. W trasie się psuje, sami widzicie nieraz już od zagranicy. Więc ja tutaj nie planowałem streamów robić z domu Natalii. Ale też nie chcemy jakichś za długich przerw robić.
Smacznego, Bolusia. Smacznego wam.
Ty dobre nawet jedzenie. No. Jutro twoja mama robi, nie? Właśnie schabowe z kości.
Tak. Mhm.
Mięso takie jednak lepsze. Stare takie. Stare. Starszego świniaka. <laughs> No, ja to jak powiem recenzję jedzenia, dobra, jakie mięso stare. O. Potem będzie, że Magical ten ocenia jedzenie.
Smacznego, czecze.
Sam pierdolę. No, ze starej świni. Dojrzałej. Schabowe lepsze.
I weź to zrób recenzję, Daniel.
No robię. Ale przez to, że ja smakuję, a gadam tak, że jakby... Kurde, katar mam mycha. Kurwa, nie wiem co jeść. Czy pierogi? Czy kotleta?
Aż para leci.
Bo gorące.
Ale dobre.
Jak smak?
Zdążyłem na języku poczuć i za gorąco mi uciekło z języka. Powiem ci, że kozak, nie? Kurde. Smacznego grilla życzę każdemu.
Dobra, kapusta. Co?
Na tym bekę przeczytałem, sam się zaśmiałem. Masz ze mnie bekę?
Nie.
Szkoda, bo ja mam z siebie. Ojebałem wszystko, ja też. Ciekawe, czy Natalia to zdanie popije. Jak narzeczony pomyślę tylko sobie. Nieprawda.
Przecież bym się odezwała, przecież
I ma wodę. Tak, to zawsze można to mówić, ty. Co ja? Ona jest jakoś ubezwłasnowolniona psychicznie robiona? Niebo w gębie, ty. Ale jaja. Nie, bo działa stream, to jestem w humorze, nie zacina nic chociaż. Nie muszę całego streama kabla od tego. Nie? Tak, działa, działa.
działa.
Nic nie wyplułem, to tak się zdawało, że to ja wyplułem.
To było złudzenie optyczne.
Tak, to odbicie lustrzane. Ja to nie wyplułem, tylko wyjąłem z buzi z języka. Nie zostało przemielone jeszcze. Dobrze, że to wziąłem zamiast kiełbasy. Powiem wam tak, przekonaliście mnie, macie rację. Kiełbasy zawsze sobie mogę... A kupiliśmy kiełbaski takie w Biedronce, nie? Na grilla. W piekarniku sobie ojebie w nocy kiełbę i...
No.
O, moja piosenka. Fajnie, kochani, są dobre myśli. Tu macie przykład, że jak nie zacina i fajnie działa, to się fajnie ogląda, tak? Jest taka... No jest humor, jest płynność, jest ciągłość i... Wyobraźcie sobie sytuację. Jesteśmy w Japonii, tu siedzą Japończyki. Kamerka to nasza najlepsza, zasięg wyjebany w kosmos. I ja podchodzę, hello, I'm Poland, sake wódka? Oni ja, jo, jo. I z Japończykami będziemy pili na przykład. Kurwa, będzie grubo.
Brawo, Daniel, jest widelcem.
Dzięki, dzięki.
Masz to dla ciebie.
Gosiunia, dzięki za info. Nie reklamujcie tego dupeczka. Słuchajcie, nie ma co.
Słyszysz, to dla ciebie.
Dziękuję. Hello World. Film z papieżem milion wyświetleń ma. W Japonii mają słabe głowy, po co tam jadę, nie? Będę królem. Wszystkich opiję. Kochani, zapraszamy na platformę Kick Daniel Magical. Do 23 konkurs jest na czacie. Powodzenia każdemu życzę.
Mak G z cebulką. A, dobre pierogi, bardzo dobre.
Nie wiem, czy mogę zmieszać teraz. Mi to rozwali smak zaraz.
Jest, ja nie dojem.
W dupę jest, dobre. Angel, to się nazywa Angel. Ten, na M. Angel M. Kto pamięta?
Sałatka Cezar. Jeszcze kiedyś spróbuję.
Następnym razem bierzesz sałatkę?
No.
Obiecujesz na streamie też?
Tak.
Love in the air, sir. Morandi, o. Morandi Angel. Angel. Jak anioł. Kto by nie wiedział. Kiedyś się uczyłem angielskiego.
Oj.
O Boże.
Ale to.
Mam alergia.
A ja nic nie mówię.
Zatoki. Tabletek nie biorę na alergię.
Nie mówię.
Na koty mam, na pyłki, na kurz. Na głupotę.
Kurde, wyszedłem na 2 minuty, ale już
Tak wolno jem.
pierogi szybko się je. Pierogi to wiecie, kroicie.
Pomogłem jej, pomogłem.
Wiecie, kroicie i ten. Co Daniel je? Daniel je schabowego z kością.
Proszę mnie nie klepać. To mam żołądek.
Sorry. Na plecach.
Tu z boku.
Na plecach masz żołądek?
Mhm.
Chciałam. Ty. Pojadłeś?
Jeszcze jem.
Smacznego.
Głos się nie zgadza z obrazem. Nie mówcie mi nawet tak. Oh. Pijesz?
Nie, nalej sobie.
Z lodem się napij.
Nie, ja nie chcę. Nie pij.
Hity na czasie.
Ojej.
Co jest?
No nic, trzeba wziąć. A, bo też nie widzisz.
Czajcie? Dobra.
No dokładnie. Do Mikos, jak już będzie cały sprzęt nowy, to pojedziemy wtedy. Ale podejrzewam, że to... No pod koniec.
No nie ma co gadać.
Nie, nie umiem jeszcze.
Włosy to, no to już patrz, jak już gadasz takie terminy. Tak, super, bardzo, bardzo dobre. Patrzcie, włosy będą na fryzji robione, to się w maju będzie działo w połowie prawie. Więc Natalka sobie zrobi włosy. Wszystko zależy od tego, kiedy przyjdzie sprzęt. To nie jest problem jechać Słowacja, Czechy, wrócić do Polski na włosy. Bo włosy będą robione na południu Polski. To obojętne.
Nie, nie.
Najważniejsze jest, kiedy przyjdzie sprzęt. Nowy plecak. Nowy komputer. Przynośny. Dziękuję pan. Schabowy z świni. Ja mam obsesję na punkcie włosów, ty słyszałaś?
Nie ma, Jezu.
Dlaczego? Po czym to stwierdzasz? Nigdy jej nie powiedziałem, że ma włosy sobie jakoś uczesać, zrobić.
Ale...
Nic nie mam wspólnego z jej włosami. Ona sama to robi i chce. To jej włosy, nie moje. Takie.
Tłuste.
Kumasz? No chuj, kawałek może kiedyś. Przeżyję. Durnioka pozdrawiam. Cześć, cześć.
O, nie mówimy.
A kiedy pazury? Może jak będziemy jechać w środę, czwartek albo w piątek, to pazury gdzieś tam mówisz, może gdzieś tam w miastach tych po drodze, co?
No. No.
No.
Jestem sobą Suzana. Ja nie lubię włosów. Obraz się rozjechał z dźwiękiem, mówią.
No to muszę kamerkę wam zresetować znowu. O jest. A w statywie jest kamera.
Najadłem się naprawdę dobrze, a jeszcze bym tą koszt zjadł.
Proszę bardzo.
No.
Ja na rzęsy nie idę, kochani.
MK Zbyszka i ze Łodzi pozdrawiam. Siema Łódź. A jaki mamy styl życia, chłop?
Nie przeszkadza mi tuner. Pozdrów Sadka.
Kogo?
Sadka.
Sadek, pozdrawiam cię. Michał zajechana. Jestem winny temu wszystkiemu, widzisz?
Nie. Bo co, z jakiego?
Nie wiem właśnie.
Bo nie mam makijażu teraz? Byłam na Giewoncie, jak byłam na wycieczce szkolnej i tyle. Tak to w góry nie chodzę, bo nie przepadam za tym. W ogóle ledwo na ten Giewont <laughs> wyszło. Nie skarpety za paskiem. Jezus Maria, leci. Nie jest to uciążliwe.
No.